Odznacza mnie za walkę z Niemcami i za zniszczenie czołgu niemieckiego podczas Powstania Warszawskiego. Tak mi się udało rozbić czołg niemiecki przy pomocy miny przeciwpancernej. Udało mi się. Ja przeżyłem, A czołg rozwaliłem.
A czołg nie.
Tak. Muszę przebiec jeszcze. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ogromnie cieszę, że pan Jacek nagrał taki długi ze mną spektakl. Ale po co nagrał? Po to, żeby pokazać jako przykład, że można być 90 parę lat i można jeszcze być aktywnym, aktywnym ruchowo, można ćwiczyć, można biegać, wszystko jeszcze przed tobą, nic nie jest skończone. Jak masz te 80 lat, wszystko jest przed tobą. Weź w swoje ręce swoje życie przede wszystkim. Nie daj nic walkowerem, nic nie oddawaj walkowerem. Walcz o siebie do ostatniej kropli krwi, walcz. Wtedy będziesz zdrowy, zadowolony i długowieczny. Dziękuję.
Yo, jak chcesz, tak masz, wciąż spieprza czas w klepsydrze. Od życia masz to, co sam sobie wydrzesz. Nic nie przyjdzie samo, ani respekt, ani siano. Ciągłe kombinacje, ziomek, na to nas skazano. Jak Rocky Marciano, nie szczędzę krwi i potu. Osiedla wychowały nas tu na dzikich kotów. Akcje wysokich lotów, a nie chlanie na melinie. Robiłem tu wiele głupot, lecz dzieciak to z wiekiem minie. I wierz mi, jeśli ruszysz cztery litery, to wiesz, twój mózg to klucz do twej kariery. Ty trzymasz stery i od ciebie to zależy, czy będziesz kurwa sprzątał innym z ich talerzy. Za mną tyle przeżyć, że ziomek byś był w szoku. I nie chcę, by więcej psy miały mnie na oku. Mieszkam w własnym loku i tym się cieszę, mimo że brak mi rozsądku, bo nim nie grzeszę.